Patrzcie na to, patrzcie na to. To jest maszyna. Na tej jednostce się zostań strażakiem narodziło. I inne sztuczki. Tam z 500 metrów tamtą mańkę, mój ziomeczek Peter, co koszulki mi robi, jadę właśnie do niego, a nawet nie skażę, że jest piątek. Właśnie mycie <laughs> jamnika SD-30, kozacka fura. O, Rynkowa 8. Pozdro chłopaki, nawet nie wiecie, że tu jestem. I zaraz do was wbiję. Ale jamniczek, piękny. A tu patrzcie, jaka sytuacja. Dwie bramy JRG, trzy bramy OSP Ursus. OSP Ursus, JRG 16, dwie bramy. A ja sobie, jak tutaj służyłem, to tam się, o, w tamtym okienku tknąłem. Tam były dwa łóżka, nikt tam nie spał, tylko ja sobie złączałem, miałem wygodnie, jak w Hiltonie. <laughs> To taka wspominka. O, jest Ursus. Jest tam co? Kurde, nie ma nic, nie ma nic. Może na jakiejś obstawie są. O, zobaczcie jeszcze to. Nabór, nabór. Ogłaszamy nabór. Bardzo porządna jednostka. Pozdrawiam Cię, Grzesiu Jasiak. Do Grzesia Jasiaka proszę się zgłaszać, zainteresowani. O, jeszcze sobie tu parę ujęć i lecę se do ziomali. O, tu jest dobre ujęcie. Więcej służb miałem na Skaniuszu, ale na Jamniku też zaliczyłem trochę wyjazdów. Też trochę wyjazdów zaliczyłem. W Piastowie chyba nawet nie byłem przy pożarze w kominie. Wtedy pierwszy raz w życiu jedyny byłem przy pożarze komina. Więc takie doświadczenie. A nigdy wcześniej nie byłem, bo tak 8 lat na czwórce, czwórka, Wola, Śródmieście, tam za dużo nie było kominów. Stąd też nie miałem nigdy takiej sytuacji.
Dobra, jeszcze Insta machnę i do ziomali. Audi 80, Audi Małyszowa, fajna rejestracja. Słuchajcie, na 16 byłem, a tutaj taką parabolkę, można powiedzieć, zatoczę, bo to miejsce ma dużo wspólnego z JRG 16. Jakby nie JRG 16, to bym tego tutaj miejsca nie poznał. District Workshop, Peter, koszuleczki razem robimy, a dzisiaj będę odbierał koszuleczki, bo ziomal robi na kurs Zostań strażakiem. Dla mnie każdy podopieczny będzie miał pożar w pracy koszuleczkę. Zobaczcie sobie. O, przygotowany już tutaj. Cyk, Peter tam ciężko pracuje. A dzisiaj ma zrobić ponad 20 koszulek. Jest i on, jest i Peter.
Prawie 40.
Prawie 40, bo jeszcze tam inne zamówienia i tak dalej. A teraz wam strzelę, jak ja się z Peterem poznałem. A jaki to ma związek z szesnastką. Peter, ten sklep wędkarski to był tam, gdzie fryzjer? Tak. To słuchajcie, historia wygląda tak. Tu jest teraz fryzjer. Tu jest fryzjer. Tu jest Peter, słuchajcie. Ulica Drzymały, Drzymały 30, jednokierunkowa. I będąc na 16, wracawszy z akcji tą drogą, słuchajcie, koleżka Morel, pozdrawiam cię bardzo serdecznie, bo dzięki tobie poznałem Petera. Koleżka Morel chciał tutaj zahaczyć, bo tu wcześniej był sklep wędkarski, a to zapalony wędkarz. Więc podjeżdżamy, ale coś mu tu nie pasowało, bo nie było żadnego loga z rybką ani z haczykiem, tylko brzytwy, nożyczki i grzebień, tak? No i podjeżdżamy tutaj, mówi, kurde, już nie ma tego sklepu wędkarskiego, a ja <laughs> kompulsywny maniak, patrzę, tutaj coś kolorowego, coś tu, jakieś drzewka, teges, mówię, kurde, wejdę, zobaczę, co jest. Wtedy jeszcze maniaczka nawet nie było. No i wchodzę sobie, pyk, pyk, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, i tam straż pożarna.
Dzień dobry, dzień dobry, wędek nie mamy.
<laughs> Dzień dobry, dzień dobry, wędek nie mamy, tu już dawno tego nie ma, tu patrzę, kurde, ale kolorowo, tu jakiś Superman, tu Kapitan Ameryka, Iron Man, Iron Majdanek i w ogóle Iron Maiden. Tu jakie coś, czekoladką się nawet, patrzcie, poczęstować można. Gorzka, dobra. No i tak, podchodzę, zagaduję, czym tu się kolega zajmuje, czy sprzedaje koszuleczki, czy coś robi. Peter wtedy, jak mnie zobaczył, <laughs> miał na mnie totalnie wywalone, bo widział, że jakiś strażaczyna przyszedł, interesu żadnego nie będzie. Mówię, ty ziomeczku, dawaj numer, bo jeszcze może się kiedyś przyda.
Tak, myślałem, że jakaś kontrola przepisów pożarowych.
<laughs> Kontrola, kontrola. <laughs> Ja mówię, ziomeczku, daj no numer, może kiedyś się jakoś skumamy. Zostawił mi numer na Messengerze, dodaliśmy się na Facebooku z oschłą miłą, bo Petera nie można naprawdę denerwować, bo to jest berserker. Peterek, pokaż, co tam pracujesz, pokaż, pokaż, pokaż. <laughs> Chodź, twoje stanowisko pracy zobaczę. No co, fajnie? Zaraz będzie.
Nie, dobra, widzę, że już teraz ci przeszło.
Już się na drzwiach wyżył.
A, na drzwiach się wyży. No dobra, kończę tą, kurczę, biedną historię, stary. No i po jakimś roku, jak zacząłem tego maniaczka na maniaczku zostań strażakiem kręcić, latać, skakać, pływać, słuchajcie, no to napisałem do Piterka, Piter, chyba jakieś koszuleczki czas zrobić, bo jadę na targi w Kielce. IFRE 2019 rok bodajże, ale chyba tak. Nie? Power Rangers, Power Rangers, patrz, patrz, patrz. Raz, dwa, trzy, cztery, druga, druga, druga. Dawajcie, o, raz, dwa, trzy, cztery. Teraz zobacz, jakie zadowolone buzie. Przejazd po buziach, dawajcie, chodźcie, chodźcie i po twarzach. Imiona mówimy. Zaczynam od ciebie, znaczy głośno.
Zuza!
Dawid.
Milena! Oliwia! Marta!
Wracamy, wracamy, wracamy tutaj. I tak oto się spotkaliśmy, skumplowaliśmy, robimy rozliczne interesy oraz porachunki, a nawet częściej porachunki jakieś ogarniamy i się kumplujemy. Bo dzisiaj przyszedłem do niego sobie na bajerkę, wziąłem moje przenośne biuro, zmontowałem, skończyłem montować filmik na YouTube trenerski. No a teraz będę miał przynajmniej dalszą część materiału do tego, w jaki sposób JRG 16 i District Workshop takich wspaniałych ziomeczków między sobą na drodze postawiło. <laughs> Dobrze, poleciałem na spontanie, czy nie? Bardzo dobrze. O, jest Dawidek. Wszystko jest. I tu są pieski. O, tu są pieski. Tu są pieski. Pieski, które śpią. No dobra, i to tyle, mordeczki. Na maniaczku.pl. Ręcznie wszystko robione. Wszystko robione ręcznie, a nie jakieś tam bangladeskie dzieci. No i czekoladkę można zjeść. Pieski się mogą. No co jeszcze powiesz? Co? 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 Co?
Polskie dzieci.
Co? Co?
Polskie dzieci.
Dobra, kończymy nagrywanie.
Polskie dzieci na polskie.
Kończymy nagrywanie, bo cywil wszedł. Dobra. Jak już ziomeczek wszedł, to znaczy, że trzeba skończyć moją nudną bajerę. Siemaneczko, zrobione. Dobra, yo. Chodzony. Pięknie. Pięknie, kończę, ciao.
Jeśli chcesz, żebym Ciebie przygotował do naboru, napisz do mnie na priv. Tak jak na przykład tutaj przy jednym uderzeniu. Start!
Zostań strażaczku.
Namaniaczku. Być ofiarnym i